Dzień dobry, drugi odcinek mojego Kozmo wideobloga. Dzisiaj będziemy ciąć metal, krzesać iskry. A jak nie my metal, krzesamy iskry, to gościnie u Daniela jak zawsze. Na jego włościach. Chwilowo Daniel kończy swój nowy garaż z bratem razem. Także co dzisiaj będziemy robić? Dzisiaj zamontujemy o to, chodzi o to, że zresztą to potem pokażę. To jest wspomaganie z Fiata Seicento i trzeba je zamontować, spawując wcześniej oryginalne mocowanie kolumny kierowniczej z Seicento. A dlaczego tego od razu nie zrobiłem? To zaraz się dowiecie. Czas na zdjęcie deski rozdzielczej najpierw. Żeby złapać wymiar kolumny kierownicy, przy okazji poprawić, bo ona nie była do końca osiowo, teraz jest poprawiona, pomierzona. No to taki mały stelażyk. Odetniemy tą górną część. Dół nam się trzyma, będzie jakby wymiarem pod nowe mocowanie. No i w ten oto sprytny sposób mamy wymiary złapane i będziemy zaraz ciąć, a potem spawywać nowe. I teraz do tego kawałeczka z tej strony tu blaszka dojdzie i do rury w ramie. Tak wygląda ten element z dospawaną tutaj blachą. Tu dojdzie rura. Najpierw trzeba jednak stare mocowanie, starą rurę wyciąć, przykręcić to nowe mocowanie kolumny, dospawać rurę i będzie gitara. A potem będzie montowanie nowej tej maglownicy, nie maglownicy, przepraszam, nowej kolumny kierownicy z silniczkiem. Tam jest centralka do tego jeszcze, wiązka. No i ciekawe, co będzie łatwiej, wspawać nowe mocowanie, czy zrobić wiązkę do tego, zobaczymy. Nowe mocowanie kolumny zamontowane, przyspawane. Bardziej proszę. Normalnie, jak fabryka. Dobrze, czas teraz skręcić, zamontować tą kolumnę ze wspomaganiem. Potem będzie trzeba pomyśleć, jak puścić wiązkę, gdzie zamontować centralkę. A na koniec tą wiązkę jakoś podpiąć do tego kłębowiska żmii tutaj.
I niestety nie zamontujemy kolumny od Seja ze wspomaganiem, bo ma trochę inną geometrię ta kolumna. I nie minie mi się tutaj z włącznikiem światła stopu, ponieważ moja pedaliera jest w trochę innym miejscu niż oryginalnie w Seicento. Także tak, wracamy do normalnej seryjnej kolumny. Wyjmowanie trwa 15 minut, zakładanie godzinę i najwięcej roboty z położeniem tam z powrotem tych pod spodem wiązek kablowych. Wiązki ułożone, można całą resztę skręcać. Także gdzieś za pół godziny będzie skręcone, może wcześniej. Tak, tym razem nie udało się. Porażka. Niestety, ale no, u mnie jest troszeczkę inna geometria kolumny kierowniczej i pedaliery niż oryginalnie w Seicento, więc no, nie minęła. Okazuje się, że kolumna od Seicento ze wspomaganiem ma jakby dalej wysunięty krzyżak, przez co nie mija mi się z włącznikiem światła stopu na pedalierze. No i będę musiał wymyślić jakiś inny włącznik światła stopu, a do tego czasu wróciła kolumna w wersji bez wspomagania, więc na razie będzie trzeba się troszeczkę Jeszcze pomęczyć z kierownicą w Kozmo. Znaczy ona generalnie chodzi lekko, ale jak się slick nagrzeje, jak się leci w kontrze, to trzeba trochę siły no, przyłożyć. Z jednej strony fajnie, bo nie ma wspomagania i jest tak no, bardzo no, ostro i tak no, jak w starych autach wyścigowych. A z drugiej strony no, przydałoby się trochę jednak to wspomaganie na dzisiejsze realia, to jednak no, przydałoby się. Także no, tym razem takim trochę niezbyt no, optymistycznym akcentem kończę. No, do następnego razu. Trzymajcie się. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.